Zmienić, ale dobra. Yy, dobra, jestem ogólnie na Brookhaven, bo jest nowy update i, i sobie go przetestujemy. Ogólnie chyba niczego nowego dosłownie nie ma, ale ja nie rozumiem, czekajcie, ja jeszcze bardzo nie rozumiem. Start a party, a brand new year, year to host event friends. Dobra, robimy sobie domek i przetestujmy jedną rzecz. <gasps> Ej, widzowie, to jest nowa rzecz, na serio, ja myślałam, że nic nie ma nowego, a patrzcie. Można zaprosić, zaprosić osoby na party normalnie. Tutaj mamy jakieś osobki, osóbki. A tu można? Kurde, ja nie mam. Też są za Robuxy. Zobaczymy, czy zobaczmy tutaj. Czy ciasto się zmieniło, bo możliwe, że się zmieniło. Wiecie, o co chodzi. A nie, nadal, tak, nadal takie same jest dosłownie. Aha. Czyli tylko można zaprosić jakieś osoby na party. Dobra, dobra. No dawajcie do, do baby. X D. Dobra, nieważne, widzowie, to na dzisiaj na tyle, bo ogólnie mało, mało, bardzo mało rzeczy na takie zrobili, więc nie ma co tutaj robić też w Brookhaven. I to tyle, bye.